Witam serdecznie. Agnieska Angel, How to Create Success. W tym króciutkim wideo chcę Wam um, pokazać ponownie jeszcze raz, um, jak um, założyć depozyt tutaj w cryp Trade Capital i czyli w jaki sposób również uzupełnić swoje konto, a następnie móc założyć depozyt. Także postaram się to wszystko w jednym filmiku Wam pokazać. Nie jest to jednorazowa taka, znaczy nie jest to taka e, krótka chwila, także będę musiała jego przerywać troszeczkę, ponieważ są momenty oczekiwania, kiedy pieniądze przychodzą z BitBaya czy z danego portfela e, internetowego, jakiego używacie. Natomiast postaram się Wam to skonsolidować po prostu w jeden film, ok? Więc um, oczywiście po zarejestrowaniu się, jeżeli już się zarejestrujecie i jeżeli jeszcze się nie zarejestrowaliście, to link będzie pod tym wideo tutaj. Zarejestrujcie się i następnie, jeżeli chcecie uzupełnić Wasz wallet, po rejestracji strona będzie wyglądać mniej więcej tak. W dashboard, tutaj u samej góry, musicie kliknąć w wallet i jego uzupełnić, czyli klikamy tutaj w Replenish. Okay? I na przykład wybieracie kwotę, jaką chcecie zainwestować. Ja sobie próbnie testowałam sto dolarów, teraz w tym momencie sobie potestuję na tysiąc dolarów. Po prawej stronie wybieracie metodę płatności, jaką macie. Ja dysponuję bitcoinami, co oczywiście zalecam. Jeśli nie macie portfela bitcoinowego, to również zalecam założenie takiego portfela i do tego są również filmiki, które są na moim kanale YouTube, link do nich będzie też poniżej. No i następnie, czyli ja wybieram bitcoin i tutaj mi pokazuje kwotę, odpowiednik tysiąca dolarów w bitcoin, tak? Więc klikam Replenish i pojawia się e, taka informacja, może ja sobie to zniżę tu. Pojawia się taka informacja, że transakcja została wykreowana, tak, czwartego, yy, przepraszam, siódmego kwietnia o tej godzinie. Yy, I teraz, yy, że chcę dokonać yy, tutaj płatności, mamy informację. I teraz yy, tutaj mam yy, bitcoinowy adres, numer transakcji, yy, adres również, na który należy wysłać te pieniążki, kwota w dolarach i kwota w bitcoinach, tak? Tutaj jest, przepraszam, adres, na który trzeba wysłać, tutaj jest numer transakcji, ok?
I robimy proceed to checkout. Oczywiście sprawdzamy sobie to wszystko wcześniej, robimy proceed to checkout i pojawiają nam się ponownie te informacje. I jest informacja, że jest oczekiwanie na przelanie tych naszych środków. Tutaj mamy powtórzoną kwotę, jaką musimy przelać w bitcoinach, w moim przypadku akurat. Ta kwota musi być wysłana na ten adres. Mamy na to dosyć dużo czasu, aczkolwiek zalecam to zrobić od razu. Tu mamy również e-mail supportu, gdybyśmy mieli jakieś pytania i tak dalej. Okay? Teraz yy, i payment oczywiście I D, tak? Teraz yy, klikamy na yy, wasz portfel yy, bitcoinowy, bądź to będzie blockchain o, albo BitBay i klikamy na wypłaty, ponieważ z tego konta będę wypłacać pieniądze na tamten program. Teraz tak, tu klikam w yy, Bitcoin, ponieważ będę robiła przelew w bitcoinach i muszę po prostu skopiować adres, na który mam wysłać te bitcoiny, czyli ten adres, tu ma być send to address, a więc zrobię kopiuj i wklejam adres. Zalecam dwa razy sprawdzić trzy H N i Z sześć cztery, pierwsze trzy, pierwsze ostatnie, trzy H N i Z sześć cztery i kwotę, jaką musimy przelać. Zobaczymy, czy ona mi się skopiuje, bo nie zawsze mi się ona kopiuje i trzeba ją po prostu ręcznie przepisywać, ale teraz się skopiowała. I tu również sprawdzam, tak, zero osiemdziesiąt trzy i siedemdziesiąt cztery na końcu, zero kropka osiemdziesiąt trzy i siedemdziesiąt cztery na końcu, ok? I po prostu klikam wypłać. Wypłać, ponieważ wypłacam z mojego konta BitBaya, ok? Teraz będzie kolejna tutaj informacja, pojawi się za chwileczkę informacja, że muszę zatwierdzić kodem, który dostanę na moją skrzynkę e-mailową połączoną z moim BitBayem, żeby tą transakcję zatwierdzić, ok? Tak jak widzicie, pojawi się taka informacja, uwierzytelnienie dwustopniowe i muszę wprowadzić kod z mojej wiadomości e-mail, który przed chwileczką dostałam. Ja tutaj już mam go otwartego, po prostu dostałam od BitBaya taką informację, on mniej więcej tak wygląda, to jest jednorazowy kod i ten kod muszę skopiować i go wkleić tutaj po to, żeby tą transakcję po prostu potwierdzić, ok? Zatwierdzam i za chwileczkę powinna pojawić się informacja, że jest to transakcja przeprowadzona sukcesem.
O właśnie, tak to powinno dokładnie wyglądać. Także na moim koncie BitBaya dokonałam właśnie wypłaty na dany adres bitcoinowy tego konta w Cryp Trade Capital. Teraz tą stronę możemy w takim razie już zamknąć, ponieważ my już tutaj dokonaliśmy tej transakcji. Po prostu sobie ją cofnę. Wejdziemy sobie z powrotem na dashboard i mamy, wchodząc tutaj na dashboard, wracamy sobie tutaj do naszego walleta, klikamy View Transactions, ok? I teraz tutaj nam się pokazuje, tak, że operacja została dokonana, została ona dokonana w Bitcoinie. Jest tysiąc dolarów i ono jest pending, jest podana data, siódmego kwietnia i godzina. Co trzeba zrobić dalej? Następnie trzeba oczywiście tą transakcję zatwierdzić, czyli klikamy na Confirm i teraz y, mamy następujące y, tutaj y, informacje, które y, nam się pojawiają. Ok, moi drodzy, musiałam chwileczkę poczekać, żeby ta transakcja przeszła y, i teraz mogę Wam pokazać, jak to wygląda. Też w międzyczasie tutaj dostałam oczywiście potwierdzenie, że ten mail, że ta transakcja była proceeded, tu jest transactions I D. I teraz wracając na naszą tutaj stronę, mam już w wallecie te tysiąc dolarów. Transakcja jest pokazane, że została approved. Ona została tym razem approved od razu, ponieważ przy pierwszej transakcji jest to troszkę bardziej skomplikowany proces, tam trzeba zatwierdzać adres z danego bitcoina, którego używamy, tak więc tam to troszeczkę inaczej wygląda. Natomiast tutaj mam już od razu ją approved. No i teraz, skoro już ją mam, czyli mam pokazane, że ona jest, robimy investment, tak? I teraz investments, wybieramy sobie, ponieważ to jest tysiąc dolarów, czyli mieścimy się cały czas w tym standard. Przypominam, mega jest tutaj bardziej opłacalny na większy procent, a V I P w ogóle, ale stopniowo. My robimy teraz standard, czyli zakupujemy depozyt I tutaj możemy sobie zobaczyć, jak wpiszemy tysiąc dolarów, jak to będzie nam pokazywać, tak? Daily profit, tutaj pokazuje total return i, i, i jak to się będzie tutaj kształtować. Depozyt jest składany na jeden rok, jest withdrawal jest każdego piętnastego i każdego trzydziestego miesiąca, czyli dwa razy w miesiącu tutaj robimy wypłaty zysków z tego, z tego depozytu, tak? I klikam tysiąc, czyli żeby potwierdzić, że chcę użyć tego walleta, tutaj sobie go mojego wybieram. W tym przypadku właściwie to zrobimy, voilà, wallet, zrobimy sobie na kwotę tysiąc dwadzieścia trzy, żeby, jest taka opcja, że możecie użyć również, jeżeli macie już jakieś tam prowizje naliczone, że możecie użyć to łącznie z tymi też e, prowizjami, ok? W moim przypadku po prostu y, zrobię sobie w użyciu z obu tych walletów i zakładam sobie depozyt na tysiąc dwadzieścia trzy. Klikam Create Standard. O, chyba wtedy mi się nie klikło. Doesn't have enough funds. Ok, czyli tak jednak nie można. To o nie, można, przeszło, przeszło to. Tylko po, może Wam się pojawić taka informacja, nie wiem, wallet do not have enough funds for, this, for that operation. E, operacja została wykonana, zaraz ją zobaczymy tutaj w Investments, jak sobie wejdziemy, to teraz pokazuję, że mam e, jeden investment za sto dolarów i jeden investment za tysiąc dwadzieścia trzy. Tutaj mamy pokazane I D e, i jest e, wszystko e, fajnie. Swój team, swoich partnerów możecie sobie zobaczyć tutaj. Macie dużo ciekawych informacji. Jeśli oczywiście macie pytania, to bardzo serdecznie Was zapraszam do kontaktu ze mną. Zapraszam Was do subskrybowania również mojego kanału, ponieważ będą tam bieżące informacje na bieżąco na temat właśnie Cryp Trade Capital oraz na temat innych programów, które są bardzo ciekawe i w których również działam. Jeśli jeszcze się nie zarejestrowałeś do tego programu, to również znajdziesz link pod tym wideo oraz inne moje filmiki instruktażowe, w których wyraźnie tłumaczyłam, jak dokonać właśnie pierwszej transakcji, pierwszego uzupełnienia swojego walletu, ponieważ tam jest troszeczkę dłuższy proces, ale nie też jakiś skomplikowany. Wszystko jest bardzo dobrze wytłumaczone na tych wideo, wideo, które Wam udostępniam.
Jak również jak założyć depozyt, czyli w przypadku, kiedy zakładałam ten pierwszy depozyt za sto dolarów, to wszystko jest nagrane i to wszystko jest na moim kanale YouTube, więc to możecie sobie zobaczyć. Natomiast również bądźcie na bieżąco, oglądajcie moje filmiki, a wtedy będziecie na bieżąco z wszystkimi informacjami. Jeśli się zarejestrowaliście do jakiegoś z mojego programu, to również kontaktujcie się ze mną po to, żebym Was dołączyła do naszej grupy wsparcia. A jeśli macie jakieś pytania, zapraszam Was na mój fanpage. Informacje również będą pod tym filmikiem, więc serdecznie zapraszam. Pozostaje mi życzyć Wam bardzo miłego dnia, tak słonecznego, jak jest u mnie tutaj na Lazurowym Wybrzeżu i zapraszam na Lazurowe Wybrzeże również. Pozdrawiam, bye, bye, bye. <laughs>